Witajcie bardzo serdecznie, Michał z tej strony War Thunder. Pobawimy się dzisiaj troszeczkę brytyjską nacją. Zastanawiałem się tak na dobrą sprawę, czym sobie dzisiaj polatamy. Stwierdziłem, że wezmę Brytyjczyków z dwóch względów. Przede wszystkim Brytyjczycy relatywnie najrzadziej pojawiali się na kanale, chociaż mam świadomość, że niedawno byli, ale tak wspomniałem, relatywnie mało było Brytyjczyków, dużo było Rosjan, więc na razie sobie Rosjan odpuścimy. Poza tym mam najsłabiej rozwiniętą tą brytyjską nację, a chciałbym sobie troszeczkę bardziej pocisnąć przede wszystkim drzewko, dokładnie to, gdzie są Beaufightery, które są samolotami, które mnie ciekawią, chciałbym sobie je po prostu jakoś kiedyś szerzej obejrzeć, a być może kiedyś w przyszłości, jak dogonię już tych murzynów, którzy sobie tutaj pewnie mają wszystkie drzewka i w ogóle, czyli innymi słowy, nie będę sto lat za murzynami, tylko będę trochę mniej w plecy, to może sobie na przykład sprawdzimy taki samolot, czyli Vampire F B pięć, jeżeli to się tak czyta w ogóle. Jeżeli się tego tak nie czyta, trudno, przepraszam <laughs> bardzo historyków, nie znam się aż tak bardzo na poprawności politycznej, jeżeli chodzi o czytanie nazw samolotów. Jedna mała uwaga, jeżeli chodzi o dzisiejsze bitwy. Nie zdziwcie się proszę, jeżeli w większości samolotów, które będziemy obserwować, nie będzie widać pocisków, bowiem tam, gdzie tylko mogłem, postarałem się o zamontowanie, tutaj akurat nie mogę, w Hurricane nie mogłem, o zamontowanie amunicji niewidzialnej, czyli takiej, której nie widać, którą jest trudniej trafić, ale która na arkadówce, jak się przekonałem, potrafi siać naprawdę zamęt, bo bardzo dużo przeciwników po prostu się nie orientuje, że coś ich tutaj atakuje. Także polecimy sobie Brytyjczykami. Myślę, że na początku spróbujemy Hurricane'em M K jeden albo M K dwa polecieć. Zobaczymy, jak się bitwa rozwinie. W każdym razie, czy będą cele naziemne jakieś do bombardowania. A momencik, jeszcze sprawdzę, czy mam jakieś bomby. Są. No jak widać, te samoloty brytyjskie u mnie są bardzo kiepsko rozwinięte. To jest po prostu jeszcze takie, no dopiero co prawie z fabryki wypuszczone. W cudzysłowie oczywiście, bo nie wiem, czy wiecie, tak się dowiedziałem, że ilość różnego rodzaju modyfikacji, które zostały wprowadzone, nie jest równa, równoznaczne z tym, że my sobie samoloty ulepszamy, że to na tym ma polegać. Nie. My te samoloty sprowadzamy do punktu wyjściowego, jaki, tak, w taki sposób, w jaki one powinny wyglądać, kiedy wychodzą z fabryki. Innymi słowy, jak to <laughs> jeden z kolegów określił, dostajemy szrot, czyli kupując sobie nowy samolot, na przykład dajmy na to, że sobie kupimy o Tajfuna, to my kupujemy szrot i w momencie, kiedy sobie go ulepszamy, kupując te ulepszenia, to nie są ulepszenia, tylko sprowadzamy ten samolot do poziomu wyjściowego z fabryki. Tak to mniej więcej sobie twórcy wymyślili. W gruncie rzeczy mi to jest obojętne, bo tak czy inaczej kupując te ulepszenia, samolot i tak się staje coraz lepszy, a ty czy on będzie, to czy on będzie taki, jaki być powinien, czy nie, to już tak dla mnie akurat jest mniej istotna kwestia. Dobra, Hurricane do boju, żeby nie przedłużać, proszę mi tutaj, tutaj tak, serwer europejski, nie mam odwagi na serwer rosyjski, mam świadomość, że się szybciej bitwa pewnie zacznie, ale generalnie na serwerze rosyjskim jak się dostaniemy, to bywa, że jest naprawdę hardkorowo i ciężko. Okej, czekamy.
Ok, czyli mamy sobie dwa lotniska, cele naziemne dodatkowo. Mimo wszystko z początku chyba sobie wezmę Hurricane'a, żeby troszeczkę sobie myśliwcami polatać. E, troszeczkę, może malutką przerwę sobie spróbujemy przynajmniej zrobić od tych ciężkich kobył. E, zobaczymy jeszcze, co tam przeciwnicy wybierają. Aha, tutaj jeszcze nie zobaczę, czy zobaczę? Statystyki proszę. E, Falco, V pięć, Kitty Hawk, Buffalo, B zero, H sześć K, karta gracza, Boże nie tutaj, przepraszam bardzo. Nie będę zgłaszał skargi. Poproszę Hurricane'a M K jeden na dzień dobry, potem sobie weźmiemy M K dwa. No dobrze, jesteśmy sobie w bitwie, pozwolę sobie tutaj troszeczkę pokrążyć, naturalnie rzecz biorąc. E, naturalnie zwiększamy sobie pułap na sam początek bitwy. Zrobimy sobie taki zwany manewr, e, jak on się nazywał, kurczę, zapomniałem, co się z tą kamerą dzieje, proszę mi powiedzieć. Dobra, jak się ten manewr nazywał? E, Immelmana. O, to był manewr Immelmana, dzięki czemu możemy sobie w miarę szybko zwiększyć wysokość, ale okej, troszeczkę może bardziej w kierunku bazy przeciwnika. E, średnie, ciężkie czołgi, no nie, to, <laughs> to jeszcze tam zabierać nie będę. Tam są działka przeciwlotnicze, czyli te kulki, te kreski to są czołgi. Na razie się za kulki nie zabieramy, okej. C R czterdzieści dwa Falcao, zgaduję, że on się nazywał chyba tak. No na razie zobaczymy. W każdym razie na razie przede wszystkim wzbijamy się do góry. Tutaj lecą cztery samoloty przeciwnika, widać nad moim śmigłem. Jeden, drugi, trzeci. Tu leci sobie piąty, szósty. Tam leci jeszcze jeden, także spokojnie. Falcao tutaj zrobił zwiat. Przede wszystkim co się rzuca w oczy to fakt, że przeciwników jeszcze nie widzimy. Ale martwi mnie fakt, że sojuszników też za bardzo nie widzę. Dobra, tam są Kataliny U osiemdziesiąt siedem, G pięćdziesiąt startująca z lotniska. No cóż, bywa, <laughs> bywa i tak. Ki czterdzieści trzy, także no to na razie sobie może jeszcze odpuścimy. Poczekamy sobie na większą liczbę przeciwników. G pięćdziesiąt, tak strasznie wolno szybują te samoloty. Czy ping się zgadza? Proszę mi powiedzieć. Ping czterdzieści dziewięć, czyli się zgadza. Dobra, Ki czterdzieści trzy stwierdził, że się rozbija. H sto dwanaście. H sto dwanaście leci odważnie, także za chwilę się za nią zabierzemy. Widzę, że nikt jej nie goni. Leci sobie twardo i śmiało, także bierzemy się za H sto dwanaście. Proszę ją tutaj oznaczyć. Może trochę za bardzo pionowo w dół, silniczek na zero i niewidzialna amunicja chyba będzie tutaj. Dobrze myślę, czy będzie ona tutaj? Tak, dokładnie jest niewidzialna amunicja. O, jak ty kolego tutaj pilot skręcasz ciężko. E, gdzie jest ta H dwanaście? Tu jest ta H dwanaście. Silniki znów na zero. Dobra, trafienie jakieś weszło. Kolejne trafienie krytyczne. Widzicie, przeciwnik w ogóle się nie zorientował, że ja go tak na dobrą sprawę tutaj naprawdę strogo e, atakuję. Zobaczcie, w ogóle nie zwrócił uwagi, że ja go atakuję. W ogóle nic z tym nie zrobił, że go tutaj rozwaliłem. Prawdopodobnie nie <laughs> był zorientowany, że jakiekolwiek pociski w niego chodzą, także amunicja niewidzialna to jest po prostu odkrycie roku dla mnie. Przyjemnie się tym strzela. Dobra, serce zaczęło walić jak głupie, nie wiem co się stało. Mam, mam nadzieję, że to nie jest jakiś ciężki zawał serca albo coś. P czterdzieści. Lecimy na P czterdzieści w takim też układzie. Tu są działka przeciwlotnicze, trzeba będzie na nie uważać, ewentualnie spróbować je zniszczyć. Przede wszystkim za nami coś leci, tak. Zbliża się, nie oddala się, także spokojnie. P sto dwanaście, która tutaj nie wiem co zrobiła, czy wylądowała, czy co, ale tam jest ta P czterdzieści, którą spróbuję dogonić. No, Hurricane za szybki to nie jest.
E, ale pomożemy naszemu Buffalo w każdym razie. E, ok, będzie jakaś czołe-, czołóweczka, zgaduję. Zoomujemy sobie trochę kamerę ładnie. E, zgodnie z zaleceniami tutaj towarzyszy broni, e, z czatu, nie z czatu, o, Buffalo się rozbił, pięknie się wbił w ziemię. Dobra, P czterdzieści, czy on mnie widzi? Na pewno mnie widzi. Nie oszukujmy się, że tak nie jest. A nie, zbyt duży zoom, to jest Kitty Hawk swoją drogą. Unik, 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 trochę mi posiepał skrzydło, ale spoko. Gdzie jest ten Kitty Hawk? Cholera jasna, zgubiłem go. Jak ja tego nie lubię. Gdzie on jest? Gdzie jest ten pajac? Gdzie on mi się tutaj wkręcił? Ludzie, powiedzcie mi. Dobra, widzę Kitty Hawka. E, powoli nawraca, jak widać. Rozpoczynamy kolejny ostrzał. Dobra, Kitty Hawk dostał. Ja sobie robię po, powoli unik. Okej, przez skrzydło i mamy Kitty Hawka. Weszliśmy mu na ogon. No trudne to nie było. Zdecydowanie coś ciężko idzie z manewrowaniem temu Kitty Hawkowi, ale my sobie rozpoczynamy tutaj elegancki ostrzał. Oczywiście tego, który kolega w ogóle się nie orientuje, że ostrzał jakiś się tutaj dzieje. Tymczasem uciekamy sobie przede wszystkim przed działami przeciwlotniczymi, e, które są tam, które są tutaj, a dobrze by było je swoją drogą tutaj mimo wszystko e, spróbować załatwić. Nie, cicho, lecę na M C dwieście, nie, dobra, on ucieka. Tam jest jeszcze daleko jakiś przeciwnik, działeczka, spróbujemy je zdjąć, mam nadzieję, że mi się uda, nim, nim im się uda. Proszę mi je tutaj niszczyć, no, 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 no. Bo te pociski się średnio nadają do niszczenia celów naziemnych, ale przede wszystkim jeden cel udało się zdjąć, także to jest pozytyw. Za nami jest bunkier, którego oczywiście ja nie będę próbował nawet ruszyć. Ciężkie czołgi, ciężkie czołgi, tak. To ja sobie mogę je porysować. H sześć K sobie leci. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby od tyłu do niego podlatywać, ale z boku może, może, może. No spróbujemy w każdym razie. Tutaj nasze działko próbuje się wstrzelić, średnio mu to idzie. Na ogonie niczego nie mamy. E, nie jest, Japoniec, <laughs> był Japoniec. E, od samego wzroku mojego musiał zginąć. Ok, H sześć K będzie leciał na czołówkę. Spróbujemy w każdym razie pocisnąć mu pilota, zmniejszę prędkość. E, dobra, spróbujemy mu pocisnąć tego pilota. No. Niestety ja mam chyba w ogóle przeładowanie w tym momencie, tak, dlatego robimy sobie zacny unik. E, lewe skrzydło jest sporo poharatane, będziemy lecieć sobie pod nim. cztery, e, trzy, przeciek mam, czy mam wyciek? Nie, nie mam wycieku. Także spokojnie, spróbujemy mu tego strzelca z tyłu pocisnąć. E, dobra, i teraz w pilota albo w skrzydło, w silniki przede wszystkim. To jest istotna kwestia, żeby silniki pocisnąć. E, dobra, czy jeszcze przeładowujemy? Jeszcze, dobra, teraz spróbujemy. Dobra, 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 pilot, pilot, pilot. Pilot trochę do przodu, trochę do przodu. No ja mam niestety przeładowanie mam znowu. dwanaście sekund jeszcze, także czekamy sobie. Lewe skrzydło jest czarne, ale generalnie da się latać póki co tym samolotem, także jest dobrze. Zmniejszamy sobie prędkość. Ok. I kolejny ostrzał sobie kombinujemy, dobra. Przede wszystkim cała siła ognia idzie na silniki. Staramy się te silniki tutaj w jakiś konkretny sposób skomasowany pocisnąć. Dobra, udało się jeden podpalić. Kolejne trafienie jakieś weszło. Jeszcze jedno trafienie. Coś tam mu odpadło. No chyba H sześć K coś mi się będzie tak dokładnie jest zniszczony. E, Hayabusa tutaj sobie wleciała.
No zobaczymy, jak tą, z tą Hayabusą nam pójdzie, czy ja mam jeszcze magazynki. To jest problem, że ja nie wiem, czy mam te magazynki, czy jeszcze ich nie mam. Kiedy tak cicho sobie strzelają. Coś mi od tyłu, czy to tą Hayabusę? Nie, to mnie. Dobra, jeżeli mnie, no to widzę, że będzie ciężko. Coś mi tutaj wsiadło. Folklore, tak? Zrobimy taki manewr. No, e, może tutaj jakąś pomoc dostaniemy od Ishaka. Dobra, Folklore mnie wyprzedził swoją drogą. E, bardzo przyjemnie, sympatycznie z jego strony. O Boże, jak się kładę na to skrzydło. Ale dobra, dajemy radę. W każdym razie tutaj jesteś, kolego, tak? No to spróbuję cię pocisnąć, ale może, może ty mi za bardzo nie uciekaj. Co się stało z tą Hayabusą, tak nawiasem mówiąc? Ona gdzieś sobie tak w tajemniczy sposób, w tajemniczych okolicznościach zginęła. E, dobra, Folklora tutaj, tak. Aj, nie jestem w stanie już za bardzo manewrować niestety moją tą. Dobra, samolot zniszczony, no i bardzo ładnie. Seria zniszczeń. Tu jest Hayabusa. Czy coś to jest? No, to jest jakiś dwupłat niesamowity tutaj wleciał. No dobra, niech będzie i dwupłat, tylko że ja się za chwilę niestety... Nie, dobra, spoko, spoko, spoko. E, wszystko, sytuacja jest opanowana. E, na lewym skrzydle niestety bardzo poważnie się kładę. A tutaj ten dwupłat mnie wymanewruje. Ja muszę się położyć na drugie skrzydło, bo inaczej będę widział, będzie, będzie problem zdecydowany. Nie pomogę ci, Szaku, za bardzo, niestety ci za bardzo nie pomogę. A ten Folklore sobie jeszcze strzela z niewidzialnej amunicji. Ja coś czuję, że on mnie tutaj pociśnie. Tu nie ma o czym mówić w ogóle. E, chyba że ja pocisnę sobie jego. Na przykład w ten sposób. Trafienie krytyczne jakieś. E, proszę mi tutaj tak. No i się rozbijasz, kolego, rozbijasz się. Tak jest, nie ma łatwo. Nie ma łatwo. Czy tutaj jeszcze coś jest? Bo coś mi się tutaj jeszcze pali tak nie, nie, nieładnie. A pięć M cztery, dobra, lecimy tym rozwalonym naszym spitem. Skrzydło jedno, drugie poharatane, ale może będzie kolejny frag. Uwaga, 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 uwaga. Kombinujemy, kombinujemy. Prędkość sobie spróbujemy zwiększyć w jakiś sposób. Dobra, dostał trochę. Czy ja mam jakieś przeładowanie hardkorowe? Nie, także jest dobrze. Problemy z trafieniem. E, próbujemy w każdym razie, próbujemy. Nie dajemy się, nie dajemy się powoli. E, no nie, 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 on mi ucieknie w tym momencie, nie ma o czym mówić. Silnik sobie ładujemy na maksa. Dobra, robi manewr w lewo, czyli być może będzie... Nie, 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 niestety ucieka, dobra, spoko. Zbyt szybki jest dla mnie w tym momencie. Gdzie my jesteśmy swoją drogą? O pięć fragów nie najgorzej, spróbujemy jeszcze tego puknąć. Niestety bitwę prawdopodobnie sobie przegramy. E, no nie, niestety już tak czasem jest. Nie zawsze można po prostu wygrać. E, tak, jeszcze go tutaj spróbujemy pocisnąć. No, żeby swojego nie pocisnąć, bo za bardzo nie wiem, w co ja strzelam. Dało mi się go podpalić, jest trafienie. O, ja się tutaj położyłem teraz, ciężko, ciężko było. A pięć M cztery, do widzenia, mówimy w każdym razie. Kolejny frag. Tak jak wspomniałem, niewidzialna amunicja to jest to, co po prostu robi. Teraz spróbujemy Katalinkę pocisnąć. Oczywiście w dzióbek go pocałujemy. Czy on da się pocałować w dzióbek? Nie, ona leci niestety w drugą stronę, niż bym sobie tego życzył. E, bunkier. Czy jakbym zrobił tutaj kamikadze, byłbym w stanie zdjąć bunkier? Jak myślicie? Czy było to, czy, czy to ma rację bytu? Nie mam bladego pojęcia, dlatego nie będę kombinował. Dobra, jest sobie Katalinka. Zgaduję, że niedługo będę miał też przeładowanie niestety. Także to nie jest dobre rozwiązanie.
E, po silniczkach, po silniczkach, po silniczkach zdecydowanie, tylko za bardzo nie widzę, niestety przeładowanie jest. To jest przykra sprawa. E, S B dwa M, dzień dobry, nie, dzisiaj na S B dwa M nie lecimy. Zbyt dużo tych S B dwa M ostatnio było, zmniejszę sobie obroty silnika, żeby się tutaj tak móc ładnie kręcić za tą Kataliną. O, bardzo ładnie, jeszcze troszeczkę wolniej poproszę. Uśmiech, no. I ogon, i skrzydła, i wszystko. Rozpędzamy się w tym momencie. Zdecydowanie silniki mu grzejemy. Katalinka zaczyna spadać. Dobra, jedno skrzydło dostało, żeby nie trafić w swojego. Silnik oczywiście dostał, nie skrzydło. Próbujemy pilota zajumać przede wszystkim. Dobra, ta Katalina spadnie, ona chyba już ma zbyt małą prędkość wznoszenia, żeby się unieść do góry. E, tak, dokładnie spadła, także jest pro, jest O P w tym momencie. A na ogonie miałem co jakiś samolot swoją drogą. Gdzie ty poleciałeś, kolego? Powiedz tym, ja ciebie zgubiłem. E, ty mnie zgubiłeś, ja ciebie zgubiłem, my siebie wzajemnie zgubiliśmy. A tu jesteś, tak? A pięć M cztery, no chyba będzie po zawodach w tym momencie. No on też ma problemy z manewrowaniem nie coś ma uszkodzone ten samolot, nie jestem pewien co, ale coś tak hardkorowo mu się tutaj widzę, że pilotuje. Dobra, jest trafienie, oj, będzie czołówka niestety. Cholera jasna, ale lecę, lecę. Jak to się dzieje, że ten samolot leci, nie mam pojęcia, ale jestem w tym momencie takim łatwym fragiem. Ale udało się jakieś nawet osiągnięcia zebrać, proszę Państwa, przegraliśmy niestety, ale wpadła naprawdę bardzo, ale to bardzo fajna bitwa tym Hurricane'em. Innymi słowy, amunicja niewidzialna jest O P, po prostu jest pro, to jest e, zniszczenie dla przeciwnika, tak na dobrą sprawę. Zobaczymy sobie statystyki jeszcze. E, siedem fragów, zero zniszczeń, mm, aż tak dużo amunicji nie wpadło, ale osiągnięcia jakieś e, fajne wpadły. Nagroda myśliwiec, e, wytrwały, nie stracił żadnego samolotu i zniszczył więcej celów niż inni gracze. pięć tysięcy lwów, bardzo fajnie. Plus jeszcze nowe odznaczenie wschodzące słońce, także bardzo fajna bitwa wpadła. Zobaczmy sobie jeszcze statsy. No jestem z nich dumny, bo powiem wam szczerze, że w tej bitwie się poczułem troszeczkę jak za dawnych lat, kiedy mi więcej wychodziło niż nie wychodziło, jeżeli chodzi o te filmy. E, tutaj na pewno nie było najgorzej, nie mam się za bardzo czego wstydzić, chociaż ja wiem, że znajdą się na pewno gracze, którzy dużo więcej grają w W T i stwierdzą, tu mogłeś zrobić to lepiej, tam szybciej, tam mniej, tam więcej. E, jestem o tym przekonany, ale na mój wzrok takiego nuba, jakby nie patrzeć jeszcze, który, który sobie co jakiś czas odpala W T, jestem z bitwy bardzo zadowolony i to jest na pewno krok w dobrą stronę, żeby w przyszłości jeszcze lepiej sobie w tej grze fruwać, a zdecydowanie tę grę mam zamiar sobie rozwijać powolutku, bo powolutku, ale zamiar mam. Dobrze, to wszystko, jeżeli chodzi o ten materiał, nie będę za specjalnie przedłużał, żeby przypadkiem nie wyszła za chwilę jakaś bida pod tytułem, że się wywali sterownik graficzny, chyba bym kartę przez okno wypierdzielił, nie no dobra, nie wywaliłbym, żebym potem mógł nagrywać normalnie, nie? Oczywiście rzecz biorąc. Dobrze, to wszystko w każdym razie dziękuję pięknie za wspólne oglądanie, przeżywanie, emocjonowanie się w bitwie podniebnej Spitfire Hurricane'em M K jeden. Jeszcze raz dzięki wielkie, trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, na razie, cześć!